W składzie przewodniczący sędzia Tomasz Borkowski, protokolant Jan Zdunkiewicz po rozpoznaniu w dniu dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Olsztynie na rozprawie sprawy z powództwa przeciwko Uniwersytetowi Warmińsko-Mazurskiemu w Olsztynie odwołania od oceny okresowej, drugie przeciwko Uniwersytetowi Warmińsko-Mazurskiemu w Olsztynie odwołania od oceny okresowej. Ad jeden. Pierwszy punkt uchyla negatywną ocenę okresową za okres od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zatwierdzoną przez rektora U W M w Olsztynie dnia czwartego ósmego dwa tysiące dwudziestego piątego i nakazuje jej usunięcie z akt osobowych powódki. Drugi punkt zasądza od pozwanego na rzecz kwotę dwieście czterdzieści złotych tytułem zwrotu kosztów procesu, myślnik kosztów zastępstwa procesowego z ustawowymi odsetkami za opóźnienie liczonymi od dnia uprawomocnienia się wyroku do dnia zapłaty. Trzeci punkt nakazuje ściągnąć od pozwanego na rzecz Skarbu Państwa, myślnik S R w Olsztynie kwotę trzydzieści złotych nieopłaconych kosztów sądowych w sprawie z powództwa. Ad dwa. Czwarty punkt uchyla negatywną ocenę okresową powódki za okres od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zatwierdzoną przez rektora U W M w Olsztynie dnia szóstego sierpnia, szóstego ósmego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i nakazuje jej usunięcie z akt osobowych powódki. Piąty. Zasądza od pozwanego na rzecz powódki kwotę dwieście czterdzieści złotych tytułem zwrotu kosztów procesu, myślnik kosztów zastępstwa procesowego z ustawowymi odsetkami za opóźnienie liczonymi od dnia uprawomocnienia się wyroku do dnia zapłaty. I szósty. Nakazuje ściągnąć od pozwanego na rzecz Skarbu Państwa, myślnik S R w Olsztynie kwotę trzydzieści złotych nieopłaconych kosztów sądowych w sprawie z powództwa. Można usiąść, odkładam.
Panie mecenasie, w dniu dzisiejszym e, zakończyło się postępowanie e, sądowe w sądzie pracy w związku z e, rozprawą, która dotyczyła oceny e, dwóch nauczycieli akademickich, dwóch nauczycielek akademickich Wydziału Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Tak krótko podsumowując, kto popełnił błąd? Czy pracodawca, czy pracodawca i ustawodawca, tworząc tak, tak, taki tworek, który krzywdzi tak naprawdę ludzi, którzy pracują w uniwersytecie?
W ten sposób, w mojej subiektywnej ocenie, bo trzeba pamiętać, że wyrok jest nieprawomocny, tak? To znaczy rzeczywiście sąd uznał, że te oceny okresowe należy uchylić, bo po prostu są nieprawidłowe. W mojej ocenie i pracodawca, i ustawodawca, bo, bo to też ja podkreślałem w tej sprawie, że Jakby nie, ja nie obwiniam pracodawcy uniwersytetu tutaj za całe zło świata. Natomiast to nie, nie jest tak, że skoro ustawa regulująca kwestie szkolnictwa wyższego, powiem delikatnie, to nie jest mistrzostwo świata w legislacji, tak? To ja to rozumiem doskonale. To nie oznacza, że można te braki, które ustawodawca włożył do tej ustawy, przerzucić na pracowników naukowych czy naukowo-dydaktycznych, tak? Rzecz po prostu polega na tym, że błędy, które, tu, które dla mnie są osobiście ważniejsze niż dla sądu. Sąd tu sobie podzielił te błędy. Wszystkie argumenty pan Powódek i moje w tej sprawie zostały wszystkie co do jednego przez sąd uwzględnione. Więc ta sprawa została przez pracownicę uniwersytetu wygrana zarówno z przyczyn formalnych. To jest ewidentny błąd uniwersytetu. Nie może bowiem być tak, że pracodawca wprowadza system ocen, po czym nie zaznajamia pracowników dokładnie, jak ten system ocen ma działać, a później wyciąga tak daleko idące konsekwencje jak ocena negatywna, bo to nie jest kara porządkowa z kodeksu pracy, co to tam za chwilę jej nie będzie, tylko można stracić pracę. Więc wymóg rzetelności, wymóg precyzji musi być oceniany no, z zupełnie innej perspektywy. Ale to są takie błędy formalne, które każdemu mogą się przydarzyć. Tak? To znaczy możemy o czymś zapomnieć, no i konsekwencją tego jest wygrana po stronie pracowników. Tym niemniej to, na co sąd tutaj zwraca uwagę, to i, i, i ja uważam, że słusznie, to jest kluczowy problem, a mianowicie w mojej subiektywnej ocenie ustawodawca chcąc dobrze, pracodawca, przepraszam, uniwersytet chcąc dobrze, ja nie mam wątpliwości, chcąc dobrze, popełnił taki błąd, że nie skonstruował kryteria oceny, które nie oceniają pracowników naukowych z wykonywania przez nich obowiązków, tylko ro- robi to poprzez pryzmat ewaluacji dyscypliny. Czyli to, czego żąda ustawodawca od kierunku, tak, żeby, żeby były pieniądze, to zostało przez uniwersytet przerzucone na pracowników naukowych. Profesor Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego nie jest akwizytorem i w obowiązkach tego nauczyciela nie jest składanie wniosków grantowych. Oczywiście to jest istotna rzecz i uniwersytet może tego oczekiwać, ale nie poprzez ocenę pracownika zgodnie z ustawą. I to jest chyba kluczowy, przynajmniej z mojej perspektywy, bo sąd położył akcent na te kwestie formalne, równie ważne, kluczowy element, tak? Wydaje mi się, a przynajmniej sąd się z tym zgodził, zobaczymy, co będzie w drugiej instancji, o ile będzie apelacja. Wydaje mi się, że cały ten system ocen został wadliwie skonstruowany. Nie do końca ja osobiście obciążałbym za to uniwersytet, ale porówni ustawodawcę i uniwersytet. Ale to nie ma znaczenia, bo pracownicy nie mogą być, ponosić ujemnych konsekwencji tego typu historii. To w zasadzie wszystko, a co będzie dalej, zobaczymy.
Jak długo proces trwał?
Bardzo krótko, kilka, to od złożenia ja wstąpiłem w trakcie tego procesu, ale od momentu, w którym ja wstąpiłem do procesu, to w zasadzie miesiąc i mamy wyrok.